Każdy z nas przyszedł na ten świat z wyjątkowym darem, zadaniem i celem. Często mówimy o tym jako o misji duszy. To nie jest przypadek, że znajdujesz się tutaj, w tym czasie, w tym miejscu. Twoja dusza ma swoją ścieżkę, swoje pragnienia i swoją mądrość. W tym odcinku odkryjemy razem, czym jest misja duszy i jak możesz ją odnaleźć. Będzie to podróż do wnętrza siebie, spokojna, pełna refleksji, ale także praktycznych wskazówek, które pomogą Ci rozpoznać swoje powołanie. Czym jest misja duszy? Misja duszy to nic innego jak wewnętrzny plan, który dusza wybrała przed narodzeniem. Jest to kierunek, w którym prowadzi nas intuicja, serce i poczucie sensu. Misja duszy nie zawsze wiąże się z zawodem czy konkretną rolą społeczną. To raczej energia, jakość, którą masz wnieść w świat. Może to być uzdrawianie innych, tworzenie piękna, inspirowanie, uczenie, ochrona natury, albo po prostu bycie kimś, kto emanuje miłością i spokojem. Dlaczego tak trudno rozpoznać swoją misję? Żyjemy w świecie, który od najmłodszych lat nakłada na nas oczekiwania: szkoła, praca, rodzina, społeczeństwo. Często zapominamy słuchać swojego serca i zaczynamy spełniać cudze marzenia zamiast własnych. Dlatego wielu ludzi czuje pustkę, nawet jeśli odnoszą sukcesy, coś w środku pozostaje niespełnione. Misja duszy nie jest narzucona z zewnątrz. Jest ukryta w twoim wnętrzu. Aby ją odnaleźć, trzeba nauczyć się wyciszać hałas świata i usłyszeć swój wewnętrzny głos. Pierwszy krok: wsłuchaj się w intuicję. Intuicja to język duszy. Czasem przejawia się jako ciche przeczucie, czasem jako wyraźny głos wewnętrzny. Aby lepiej ją usłyszeć, potrzebujesz ciszy. Ćwiczenie. Codziennie poświęć pięć minut na siedzenie w ciszy. Bez telefonu, muzyki czy rozmów. Żądaj sobie pytanie, co moja dusza chce mi dziś powiedzieć? I pozwól, by odpowiedź przyszła sama w postaci myśli, obrazu, uczucia.
Twoje talenty i pasje jako drogowskaz. Misja duszy często objawia się poprzez twoje naturalne talenty i pasje. Żądaj sobie pytania. Co przychodzi mi najłatwiej? Co sprawia, że tracę poczucie czasu? W czym inni często proszą mnie o pomoc? To właśnie te obszary mogą być wskazówką, gdzie kryje się twoja misja. Lekcje życiowe, ukryte wskazówki. Twoje największe wyzwania i trudności nie są przypadkowe. To właśnie one przygotowują cię do realizacji twojej misji. Czasem to, co bolało najbardziej, staje się źródłem twojej mądrości i siły. Przykład. W dzieciństwie czułeś się samotny, być może twoja misja związana jest z niesieniem wsparcia i towarzyszenia innym. Jeśli zmagałeś się z chorobą, może twoja dusza pragnie uzdrawiać siebie i innych. Wartości jako kompas duszy. Zastanów się, co jest dla ciebie najważniejsze. Prawda? Miłość? Wolność? Kreatywność? Twoje najgłębsze wartości to mapa, która prowadzi cię do twojej misji. Ćwiczenie. Napisz listę pięciu wartości, bez których nie wyobrażasz sobie życia. Zastanów się, w jaki sposób możesz wyrażać je każdego dnia. To zbliży cię do odkrycia swojej misji. Cisza i medytacja, spotkanie z duszą. Medytacja to jedno z najpotężniejszych narzędzi, by spotkać się ze swoją duszą. Nie musisz spędzać godzin w pozycji lotosu. Wystarczy kilka minut świadomego oddechu. Ćwiczenie. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że z każdym wdechem łączysz się z energią swojej duszy, a z każdym wydechem puszczasz wszystko, co cię blokuje. Żądaj pytanie, jaka jest moja misja? I otwórz się na intuicyjną odpowiedź.
Znaki i synchroniczności. Dusza często komunikuje się z nami poprzez znaki, powtarzające się liczby, spotkania z ludźmi, książki, które wpadają nam w ręce. Jeśli coś przyciąga Twoją uwagę wielokrotnie, zatrzymaj się i pomyśl, co chce Ci przekazać. Przykład. Kiedy kilka razy w krótkim czasie słyszysz o tym samym temacie, być może dusza podpowiada Ci, by się tym zająć. Sny jako drogowskaz. Sny to język podświadomości i duszy. Zapisuj swoje sny, zwracaj uwagę na symbole. Czasem właśnie tam znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Ćwiczenie. Prowadź dziennik snów. Zapisuj nawet drobne fragmenty. Z czasem zobaczysz, że tworzą one wzór, wskazówkę, która może prowadzić cię do twojej misji. Cierpliwość i proces odkrywania. Odnalezienie misji duszy to nie sprint, ale podróż. Nie zawsze odkryjesz ją od razu. Czasem to proces, który trwa miesiące czy lata. Najważniejsze to zaufać, że twoja dusza prowadzi cię we właściwym kierunku. Pamiętaj, każda decyzja, każdy krok, każda lekcja jest częścią tego procesu. Nie spiesz się. Twoja misja nie zniknie, jeśli odkryjesz ją później. Służenie innym, serce misji duszy. Większość misji duszy ma wspólny mianownik – służbę innym. Niezależnie od tego, czy robisz to poprzez sztukę, nauczanie, uzdrawianie czy codzienne drobne gesty, misja duszy zawsze prowadzi do tego, by świat stał się lepszy. Żądaj sobie pytanie. Jak mogę wykorzystać swoje talenty, aby pomóc innym? Odpowiedź przybliży cię do odkrycia misji. Radość i lekkość jako potwierdzenie. Kiedy działasz zgodnie ze swoją misją, czujesz radość, nawet jeśli pojawia się wysiłek. Pojawia się poczucie sensu, wewnętrzna satysfakcja, lekkość. Jeśli coś odbiera ci radość i stale wyczerpuje, prawdopodobnie to nie jest twoja ścieżka.
Jak wspierać się w odkrywaniu misji? Prowadź dziennik duchowych refleksji. Rozmawiaj z ludźmi, którzy inspirują i wspierają. Sięgaj po książki i nauki duchowe. Spędzaj czas w naturze, bo tam najłatwiej usłyszeć głos duszy. Przeszkody w realizacji misji duszy. Najczęściej są to lęki, strach przed oceną, porażką, odrzuceniem. Ale pamiętaj, dusza wybrała tę misję, bo wie, że masz w sobie siłę, by je pokonać. Ćwiczenie. Za każdym razem, gdy poczujesz lęk, weź głęboki oddech i powiedz sobie: moja dusza prowadzi mnie, jestem bezpieczny. Jak żyć zgodnie z misją duszy? To nie musi być wielka rewolucja. Zacznij od małych kroków. Wprowadzaj w życie swoje wartości. Każdego dnia rób coś, co daje ci poczucie sensu. Dziel się swoją energią i talentami z innymi. Z czasem zobaczysz, że twoje życie zacznie układać się w harmonii z twoją misją. Misja duszy to nie zadanie do odhaczenia, ale droga, którą idziesz każdego dnia. To spotkanie z samym sobą, ze swoją prawdą i wewnętrzną mądrością. Kiedy zaczniesz żyć w zgodzie z misją duszy, poczujesz, że wszystko ma sens. Nawet trudności staną się lekcjami, które cię wzmacniają. Pamiętaj, twoja dusza już zna swoją misję. Twoim zadaniem jest tylko wsłuchać się w jej głos. Zaufaj procesowi, a wszechświat będzie cię wspierał na każdym kroku.